Witam wszystkich serdecznie. W końcu nadszedł czas, żeby zrobić pierwszy raz na ognisku kociołek. A że jest on pokryty od środka emalią, to nie będzie takie tradycyjne wypalanie. Oczywiście wypalimy najpierw przykrywkę, ale od zewnątrz. Stojak automatycznie się wypala, stojąc w środku. Tutaj mamy zawartość. Zawartość kociołka to boczek, kiełbasa, tradycyjnie kapusta, marchewka, seler, przyprawy, lubczyk, pietruszka, pieczarki. Za kilkanaście minut, kiedy wypali się przykrywka, wstawimy kociołek i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Kociołek jest już w ognisku. Jeszcze ze składników, których nie wymieniłem, są oczywiście ziemniaki, o których zapomniałem wspomnieć. Kociołek teraz będzie przebywał w środku około dwóch godzin. Kociołek właśnie ściągnąłem z ogniska. Miał być co prawda dwie godziny, ale stwierdziłem po godzinie, że już czas najwyższy. Boki się trochę poprzypalały, nawet bym powiedział, że bardzo, ale w smaku jest całkiem spoko. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.